Dzień dobry, przyszedłem coś wam nagrać, ale zaczął śnieg padać. No w końcu święta i to musi być śnieg, słuchajcie, co to? Święta bez śniegu, także to jest Rubinstar. Zobaczcie, jak on jest zapąkowany i uważam, że w tym roku Jonagoldy sypną. Sypną, moi kochani, u, będzie towaru, będzie towaru, będzie co rwać, chłodnie będą miały co chodzić, P G E zarobi. A czy my zarobimy, to już zależy od nas. Co my z tym towarem zrobimy, jaki my ten towar wyprodukujemy. Wczoraj byłem u Rafała i taką fajną rzecz powiedział. W tym roku zarobili ci, co nic nie robili, albo ci, co mieli super jakość. Ci, co zostali po środku, dostali po kieszeni, bo niestety po sortowaniu wyszło im gorzej od przemysłu. No nie oszukujmy się, koszt zapakowania tego jabłka to jest około sześćdziesięciu groszy. Karton, paleta, robocizna też sześćdziesiąt groszy bez transportu. Bez transportu. Wczoraj widziałem zamówienie u Rafała na Ligola do Gdańska. dwadzieścia procent koloru tylko oni wymagają. Ja się nie dziwię, że taki towar jest w markecie, bo jak oni tak wymagają, więc oni chcą tani towar. Oni chcą tanio, dużo, tanio, dużo, żeby można było to przerzucać i oni wtedy, oni wtedy na tym zarabiają. Zwrócą to do grupy jako zwrot, potem mówią, że zepsuło się, ale ja się nie dziwię, jeżeli towar na magazynie stoi dwa tygodnie i dopiero jest podawany do sklepu, to jak to ma się nie zepsuć? No, logistyka tych marketów to jest pod psem i tyle. Nie zależy im. Nie zależy im na tym, żeby promować nasze jabłko. Teraz była promocja jabłka Magic Star. W niektórych biedronkach to w ogóle gdzieś to jabłko było schowane. Trudno było go znaleźć, w niektórych fajnie to zrobili. No i zobaczymy, następna klubowa odmiana. No zobaczymy, zobaczymy. Także myślę, że coś tam z tego sadownictwa zostanie nas. No wszyscy, wszyscy nie padniemy. Jak ktoś ma łeb na karku, tak jak to Krzychu powiedział, lubi to robić i, i coś z tego będzie. Dlatego ja te siedem i pół hektara ja nie powiększam. Nie ma kuta, nie, to, to, to jest bez sensu. Po to, żeby najmować Ukraińców dziesięciu do cięcia, i ja sam pójdę, dniówka mi wychodzi trzysta złotych. Dziękuję, zarobiony jestem. Sam obetnę, co obetnę, to obetnę, jak nie obetnę, to nie obetnę. Trochę mi rodzice pomogą, trochę żona, a jak nie będę mógł, no to się kogoś tam dobierze i tyle. Ale na pewno nie będę powiększał. Dla kogo, po co, w jakim celu. Ja córki na gospodarstwie nie zostanie, nie zostawię. No chyba, żeby musiał się cud zdarzyć i naprawdę połowę tych sadów wymarznąć, co w to wątpię, bo nasz klimat się ociepla, także mamy coraz większe plony. Mamy taki śród, śródziemnomorski raczej klimat, jest ciepło, no teraz zima. Co to za zima? Plus dziesięć stopni, trochę tam pomroziło, uszkodzeń zero.
Chyba że w maju przyjdzie minus dziesięć, wytłuczę to i naprawdę tego bym sobie życzył i tego życzę wszystkim, żeby mi wymroziło osiemdziesiąt procent i wszystkim wymroziło. Naprawdę, ja to mówię szczerze. Mniej roboty, słuchajcie. Po co to zbierać ten przemysł po te trzydzieści groszy? Nie, tam niech to wymrozi, niech to spadnie w cholerę i naprawdę będzie lepiej. Dobra, idą święta. Co ja mogę wam życzyć? No, no panowie, no panie, no wszystko macie, no. Jesteście piękni, młodzi, bogaci, wszystko macie. Także no nie wiem, no może troszeczkę, troszeczkę więcej życzliwości do drugiej osoby, troszeczkę więcej serca. No i to wszystko, a zresztą to damy radę. Gumką się to wymaże. No śnieg zaczyna padać. I mówię, żeby te święta były spokojne, najważniejsze to zdrowie i nie szarpać tak się, nie dogryzać jeden drugiemu, podać sobie rękę, no tak się, tak się już hetłać, no nie ma sensu. My już, życie to jest tylko chwila. To jest tylko chwila, ja już mam czterdzieści osiem, nawet nie wiem, kiedy mi to zleciało. Niedługo to będzie trzeba wybierać się na tamten świat, bo taka jest prawda. I co? Trzeba żyć tak, żeby na starość powiedzieć, kurwa, fajnie było, fajnie było, nic nie zjebałem, zostawiłem po sobie fajne, <clears throat> fajne wspomnienia, nikt nie ma do mnie żalu. I chyba tak trzeba żyć. A nie, bo cena nie płaci, to walić to, słuchajcie. W zasadzie świat się nie kończy. Ja już powoli zaczynam na luzaka do tego podchodzić, bo życie mamy jedno. Życie mamy jedno i nie wiadomo, kiedy możemy zakończyć ten żywot, bo widzicie, co się dzieje. Także szanujmy siebie, rodzinę, dzieci i wszystkich wkoło. I nie okazujmy tej złości w stosunku co do innych, bo to wraca. Ta zła karma wraca. Pozdrawiam, życzę wesołych świąt i widzimy się po świętach. Ale kurde, sypie. I dobrze. Może na sankach jeszcze pojeździmy. Wszystkiego dobrego. Nara.